Jak wiecie, jak pojawiam się na rundzie, to z moją torbą przyjeżdżają vouchery za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, czyli nagrody tygodniowe, pobyty na basenach termalnych na Węgrzech. No i
Deszcz zaczął tak loć, a wiatr był taki mocny, że wszyscy my przylecieli. W pięciu my zwijali markizy, jednemu nawet markiza zawinęło na dach.
O, proszę.
Jest 8 kółeczek i trzeba 5 wciepnąć. Za każde kółeczko wciepnięte jest jeden punkt. I dostaliśmy taką buła i chyba to jest stroganoff.
Jarząbek!
Jarząbek! Jarząbek! Jarząbek! Jarząbek! Jarząbek!
Kto wygra mecz?
Jarząbek! Cześć, witajcie na kanale Karawaning Po Naszymu. My są oczywiście na kolejnym zlocie i to są druga runda karawaningowych mistrzostw Polski. Będziemy brać udział. Teraz mam nadzieję, że mi się uda coś nagrać, nie tak jak ostatnio było na majówce. Wtedy była pierwsza runda i coś, że miał problem z kamerą. Trochę tu wieje, wam powiem. Stoimy na takim boisku w miejscowości Ożarowice, niedaleko Pyrzowic i tu jest taki ośrodek sportowy, sportowo-rekreacyjny. Wielkie boiska, stadiony takie są. No i tu wszystkie załogi stoją, my też. Dzisiaj nam się udało trochę wcześniej przyjechać, wylazł wcześniej z roboty. Załogi się jak na razie zjeżdżają. My też jeszcze czekamy na reszta załóg z naszego klubu. Na razie ino my są, nasz prezes prawdopodobnie, bo widzimy, że przyczepa stoi, ale nikogo nie ma. I Rysiu z Elą. Czekamy jeszcze na Grzesia i zobaczymy, kto jeszcze do nas dojedzie. A my na razie się rozłożyli i tak stoimy. Tak jak widzicie, tu my i Rysiu. Tu mamy miejsce do Grzesia. Tu przyczepa od naszego prezesa. No i tu mamy taką wielką polana, w sumie to jest tak jakby boisko. I tu załogi są poustawiane. No i co? Na razie siadamy, czekamy, aż się zacznie rozpoczęcie zlotu i zobaczymy, jak to tu będzie wszystko wyglądać. Wybiła właśnie 7 na wieczór, wołają nas pod syna na rozpoczęcie zlotu. Także idziemy tam, Rysiu już poszł zająć stolik, żeby się było kaj siednąć. Ludzie się pomału zbierają. No i zobaczymy, jak ten zlot tutaj będzie wyglądał. No i przede wszystkim te mistrzostwa karawaningowe. Jutro będziemy startować rano. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A tu, jak widzicie, ludzie się już zbierają pod namiotem.
Teraz bardzo poproszę o kilka słów najpierw wójta gminy, a później przewodniczącego Głównej Komisji Turystyki.
Proszę Państwa, dałem słowo parę minut temu, że nie będę długo mówił. Wieców ja też nie lubię. Ja się bardzo cieszę, że po raz drugi wybraliście to nasze małe podwórko na zorganizowanie swojego zlotu. Ci, którzy byli tutaj poprzednio, pewnie łatwiej trafili, trochę gorzej dla nowych uczestników. A czemu? Bo bardzo często na pytanie, jak tu są, gdzie jesteś, telefon dzwoni w Ożarowie. Ożarów to tam trochę dalej trzeba dodać jeszcze to wice, w Ożarowice. Życzę Wam czego? No miłego spędzenia czasu, spokojnego wypoczynku, dobrej zabawy, atrakcji poznania się nawzajem. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Teraz poproszę przewodniczącego Głównej Komisji Turystyki.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie wszystkich uczestników tego wydarzenia, zlotu karawaningowego, w trakcie którego rozegrywamy drugą rundę karawaningowej Mistrzostw Polski oraz drugą rundę młodzieżowego konkursu karawaningowego. Moi drodzy, przed nami niezwykle sympatyczna impreza. Życzę wszystkim naprawdę wielu ciekawych wrażeń. Oczywiście tych, którzy zamierzają rywalizować, życzę osiągnięcia jak najlepszych rezultatów. Pamiętajmy, pudło jest jedno, trzy pierwsze miejsca najlepsze będziemy nagradzać na podsumowaniu tego zlotu.
Teraz poproszę przewodniczącego jury drugiej rundy, pana Piotra Pelkę.
Dzień dobry, ja jestem bardzo mocno przygotowany, także spokojnie z 2 godziny pogadamy. Jak wiecie, jak pojawiam się na rundzie, to z moją torbą przyjeżdżają vouchery za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, czyli nagrody tygodniowe pobyty na basenach termalnych na Węgrzech. No i tym razem też przywiozłem organizatorom do wręczenia, a wam do zdobycia. Życzę wszystkim, żebyście zdobyli pierwsze, drugie, trzecie miejsce, bo zasługujecie wszyscy na to. Także wszystkiego dobrego i dobrej zabawy życzę. Dziękuję.
To teraz już tylko poproszę komandora rundy, żeby tą rundę otwarł. Dziękuję.
Ja również witam wszystkich serdecznie, cieszę się, że jesteście. Także dużo mi już nie zostało, jedynie stwierdzenie, że druga runda została otwarta. Brawo!
No to jak żeście widzieli, rozpoczęcie zlotu było fajne. Muzyczka zaczęła grać, impreza trwała może z pół godziny i wam powiem, przyszła sam taka nawałnica. Deszcz zaczął tak loć, a wiatr był taki mocny, że wszyscy my przylecieli. W pięciu my zwijali markizy, jednemu nawet markiza zawinęło na dach. Tu zobaczcie się na nasza parcela jak wygląda. Wszyscy pochowani. Wszystkim się udało pozawijać markizy, żeby się nie stała tragedia, niestety. Ale poloło jeszcze tak może z 15 minut. Mokre my byli wszyscy jak szczury. Udało nam się wszystko pochować. W końcu my się przeblikli. Teraz przestało loć. DJ się nazad rozwinął. No i zaś się robi pomału imprezka.
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
Na szczęście, bo powiem wam, wyglądało to strasznie. Jedni będą płakać na pewno, bo markizy się pozbyli.
Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
No ale trudno, no, tak było. Jak się nie ma refleksów.
Roller coaster, make it through the day, I'm right.
Tak jak my, tak jak wam godą. W pięciu my trzymali jedna markiza, bo tak wiało, że miało nam ją z ręki wyrwać.
It seems your meal ticket is gone, but life goes on.
No ale wszystkim się udało pozawijać na szczęście.
I could never imagine something better.
No, także muzyczka gro, my idziemy pod namiot.
Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street.
Teraz przestało loć, trochę się rozjaśnia, jak widzicie tam za mną, to się robi trochę jaśniej i mam nadzieję, że to się już nie powtórzy więcej.
Roller coaster, take me to a better time.
Na razie się nie rozchłodamy, czekamy, co się wydarzy.
Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, all sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster. I want to go down the rabbit hole.
Down the rabbit hole of life.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Właśnie się zbieramy i idziemy na mistrzostwa karawaningowe. Pierwsza konkurencja to jest jazda autem ze stewardem, to jest tako, no taki talerz, jakby antena satelitarna z piłeczką na masce. No i trzeba przejechać taki tor przeszkód oczywiście na czas. Także idziemy, bo za chwilę nasz klub będzie już startował, bo tam jest, no klubami to robią w kolejka, ustawili i idziemy tam zobaczyć, także zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. A potem są testy, no wiedza taką ogólną z przepisów, BRD się to nazywa, i jeszcze są takie konkurencje sprawnościowe, ale to też wam się postaram nagrać i pokazać. A tu już dołajrzymy do tego toru przeszkód i zaraz będziemy startować. Tu wam jeszcze pokażę, bo przyjechało koło gospodyń wiejskich z jakimiś ciastami do sprzedania, więc idziemy zobaczyć, co tam mają ciekawego. Tu są takie ciasta.
A ile to kosztuje?
30 zł ten duży, a 10 ten mały.
Mhm. No to możemy się umówić na blika.
No, to na numer telefonu jak ten.
Maria ci poda.
Jak widzicie, jest autko z talerzem i piłeczka na masce. Pasażer jest po to, że jak piłka zleci z tego talerzyka, to musi szybko wyskoczyć i ją położyć. Roz może zlecieć, za drugim razem jest dyskwalifikacja. I teraz właśnie zaczyna nasz klub. Grzesiu jedzie pierwszy z naszego klubu. Teraz musi się obrócić, ustawić na starcie i zaraz będzie jechał. Najpierw wjeżdża tutaj do garażu, potem przodem, potem wyjeżdża tyłem z garażu, robi slalom tyłem i tam wjeżdża tyłem do drugiego garażu i nazad robi slalom przodem i do mety. No ale to zaraz wam pokażę. No i oczywiście na czas, nie? A tam w tych budkach są te konkurencje sprawnościowe i te przepisy ruchu drogowego. To jak zrobimy tutaj jazdy, to idziemy tam.
Przejazd zaliczony, mamy dokładnie minuta 55 i 92 setne, a teraz idziemy na testy sprawnościowe i z wiedzy o przepisach ruchu drogowego. Tu jest taka mała kolejka i w tej budce się robi testy o ruchu drogowym, a tam przed nami są te sprawnościowe. Tu jest raja, także idziemy najpierw tam to zrobić, a potem przyjdziemy tutaj na te testy. Może będzie trochę mniej ludzi, bo tu widzimy, że jest pusto. Co tu robimy? Tu w darta ciepiemy, ja? A trzeba w środek trafić, czy? No, także tu ciepiemy w darta. 5 lotek, 5 rzutek. Wszystkie się muszą wbić, nieważne w które pole, no muszą zostać w tarczy.
Brawo!
Brawo! Udało się mi i Sabinie ciepnąć wszystkie 5 lotek w tarcza. Także idziemy na następne konkurencje. Tu chyba ciepiemy jakimiś krążkami na takie sztylety. A tam w puszki z piaskiem muszą się łobalić. Także idziemy na kolejną konkurencję.
O, proszę.
Jest 8 kółeczek i trzeba 5 wciepnąć. Za każde kółeczko wciepnięte jest jeden punkt. <laughs> Grzesiu!
Coś ty to zrobił?
Ty chyba na złość zrobił. Na złość klubowi.
Prawie dobrze, Grzesiu, bardzo dobrze.
Chciałem 8.
Chciałem 8.
A nie w tobie cała nadzieja.
Tak jest.
Środka, nie?
No, nie, no wiesz co, no, słuchaj, no.
Zacznij od tych bliżej.
Ładnie.
Bardzo ładnie. Pięknie.
No już tak daleko.
Jak się ma 0,73, to nie bardzo, kurwa, no jest dobrze trafić.
Nie stresuj się. Sobie troszkę. O.
Pięknie. O, prawie, prawie wyskoczyło. Bardzo ładnie, brawo.
Brawo. Super.
Ja?
Tak.
I tu my doszli do kolejnej konkurencji. Piłeczki, puszki z piaskiem.
Słuchajcie, ale to są pełne czy puste?
Ja, ale z piaskiem.
Te.
I trzeba je obalić piłeczkami. Jest ile? 2, 4, 5 puszek i chyba 5 piłeczek.
Będę. Jak nie wygram.
Łoma.
Kurwa, że...
Grzesiu za wysoko. A jeszcze
No widzę, w nerwach.
Oj, Grzesiu, Grzesiu.
Grzesiu, bo obiadu nie dostaniesz.
Ja nie jestem manualny.
A co to teraz my?
Nie, a jeszcze suwę.
Jeszcze Anka. Pięknie.
Jakbyś dzieci rzucała kluczami na ręce. Teraz chyba nie ma.
O, było blisko. Wszystko?
Tak, jedna.
A teraz idziemy na testy. Tam wygląda to tak, że jest, losujecie zestaw pytań, jest 5 pytań takich z przepisów ruchu drogowego, no i każde pytanie jest punktowane 20 punktów. Także tu jak się noga poślizgnie, to tak naprawdę te jazdy autem i ta sprawnościówka się nie liczy, bo to macie 20 punktów do tyłu i potem już są dalekie miejsca. Także idziemy zobaczyć, jak nam pójdzie i zaraz wam powiem, czy dobrze nam poszło, czy źle. Czekamy na wyniki, a teraz ogłosili, że jest posiłek zlotowy, także idziemy zobaczyć, co tam dobrego uwarzyli i czym nas poczęstują. Widzę, kuchorze już są. Ludzie się zbierają. O, panie, jako raja. Masakra. Trzeba było przyjść trochę później chyba, żeby nie stać w rai. Patrzcie. Ta raja się już zrobiła. Wszyscy czekają na jedzenie. Ale wonio dobrze. O, chyba stroganow jakiś. Zaraz wam pokażę. I dostaliśmy taką buła. I chyba to jest stroganow. Kosztujemy, bo wonio dobrze. Co, dobre? Gorące? No, dobre nawet. Mięsko jakieś jest. Dobre. Mi smakuje, także bierzemy się za jedzenie. Zupka my pojedli, bardzo dobro. No powiem wam, pogoda nas nie rozpieszczo. Co chwila deszcz leci. Może nie jest tak tragicznie, jak było wczoraj z tym wiatrem. No ale cały czas albo sipi, albo leje. No tak co chwila się coś próbuje przebić, ale nie widać, żeby się coś zapowiadało trochę lepiej. Mamy nadzieję, że się w końcu wypogodzi. No i czekamy na reszta atrakcji, jakie będą tutaj oferowane nam na zlocie. Idziemy teraz na boisko do siatki, bo załogi, które tu przyjechały, zorganizowali się zawody w siatkówka. No i z naszego klubu tam też poszła delegacja, żeby zagrać. Grają pierwszy mecz, także idziemy zobaczyć, jak im idzie. Zaraz wam pokażemy, czy te jarząbki coś wygrają. A tu na samym ośrodku jest skatepark zrobiony. Tam jest siłownia pod chmurką. Skatepark nawet taki dość duży. Tutaj są korty tenisowe. Tam jest siatkówka, koszykówka. Tam jest jeden taki stadion. Tu jest też takie boisko piłkarskie. I my też stoimy na takim boisku razem ze wszystkimi załogami. I idziemy patrzeć, jak nasi grają.
I zaczęli.
Ach!
Jest 1-1 jak na razie. Z lewej strony Jarząbki nasze kontra, nie wiem, z kim oni grają teraz? Sabina.
Rozbar. Nie. Tak? Chyba Rozbar. A!
Pięknie!
Jarząbek!
Jarząbek! Jarząbek! Jarząbek! Jarząbek! Jarząbek!
Kto wygra mecz?
Jarząbek! Tak, wygraliście już! <laughs> Właśnie wybiła godzina 8 we wieczór. Zapraszają nas pod scena. Tam już zespół na żywo gro. Dawają jakieś wuszty z grilla, także idziemy tam zobaczyć, jak to wygląda. Zaraz wszystko pokażemy. Imprezka trwa, ludzie się już bawią. Muzykanci grają na scenie. A tu wydawają nam wuszty i piwo zlotowe. I tu mamy ognisko zrobione, także zaraz przyłażymy tu jakieś wuszty piec. Dzień dobry. Ogień jest, wuszty się pieką. I zaczynamy biesiada. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. My się właśnie wybieramy na zakończenie zlotu. Będzie też ogłoszenie wyników z drugiej rundy karawaningowych Mistrzostw Polski. Także za chwilę wam wszystko powiem. A co żech zapomniał wam dodać, do wygrania, jak na każdej rundzie, za pierwsze 3 miejsca jest tygodniowy pobyt na Węgrach. Dostajecie voucher. Tam są 3 miejscowości, Hajdúszoboszló i tam jeszcze jakieś dwie, nie pamiętam dokładnie, ale na każdej rundzie tak jest, że pierwsze 3 miejsca w tych zawodach dostawają taki voucher i możecie go wykorzystać do końca roku kalendarzowego na tygodniowy pobyt na Węgrzech z basenami termalnymi. Także nagrody są bardzo fajne i no trzeba wygrać, że tak powiem. <laughs> No, trochę kijowo poszło, bo zmaścili my jedno pytanie, także wiemy, że miejsce będzie jakieś odległe. Niestety z tymi pytaniami tak jest, bo są bardzo wysoko punktowane te pytania i potem nie ma na czym podgonić.
No ale trudno, zabawa jest, fajno. Będziemy próbować na następnych rundach, jak się uda. A powiem wam, pogoda jest taka dzisiaj od rana, cały czas leci deszcz, no teraz chwilowo nie leci, ale widać, że się zaciąga i za chwilę zaś będzie loło, zimno, wieje, także idziemy na zakończenie. Jeszcze się do was odezwia, na pewno pokażę wam coś tam z tego zakończenia. I będziemy się pomału zbierać do domu, no bo nie będziemy tu siedzieć i marznąć, wieje cholernie. Są my zaraz przy lotnisku koło Pyrzowic, także to są takie boiska i tu nawet się nie ma jak schować od tego wiatru. Dobra, ja nie przedłużam, idziemy na zakończenie i widzimy się za chwilę. Przyszli my właśnie z zakończenia zlotu. My niestety zajęli dalekie 31. miejsce, no ale to wszystko spowodowane tym, że źle my odpowiedzieli na pytania. Ale jedna załoga z naszego klubu, czyli Paweł i Magda, oni zdobyli trzecie miejsce, wygrali voucher na tygodniowy pobyt na Węgrzech w miejscowości Hajdúszoboszló, także bardzo im gratulujemy. I klubowo zajęli my ogólnie czwarte miejsce. Cały nasz klub zajął czwarte miejsce, no a indywidualnie my mieli 31. Także teraz jeszcze się zrobimy jakiś obiad, na razie deszcz nie leci, także jeszcze tu chwila posiedzimy, jak nas deszcz nie wygoni, to posiedzimy, zjemy coś i będziemy się zbierać. Wszyscy się już spakowali, odjechali, zostali my ino jeszcze i Grzesiu. Grzesiu już właśnie też tanką się pakują do auta i odjeżdżają. Także ja się też z wami żegnam z tego miejsca. Jak wam się podobało, to zostawcie suba, będę za to bardzo wdzięczny i widzimy się na kolejnym wyjeździe. Trzymajcie się, cześć!